Cześć, witajcie na naszym kanale. Dzisiaj
Pojawiły się informacje o nowej aktualizacji na YouTube Brawl Starsa, gdzie można było zobaczyć masę fajnych rzeczy. I właśnie sobie zobaczymy, co będzie nowego w...
w Brawl Starsie.
Tak, na święta. Chociaż ten filmik jest taki... Wydaje, że będzie jeszcze jedna aktualizacja, niespodzianka, nie wiem czemu, ale dobra.
U.
Bo ta aktualizacja powiada nam, że jesteśmy, jak tu mamy, świętego Mikołaja. Ale pan powiedział, że nie czytał scenariusza, więc scenariusza, więc coś tutaj mi się wydaje, że nie wiem. Mikołaj, piraci. Kojarzy ci się piraci z Mikołajem?
Dynamike.
No ale dobra, Mikołaj i piraci to są całkiem inne dwie rzeczy.
Nie, Diamond. Dynamike jest piratem i Mikołajem.
No tak, no dobra, mamy tak. No będziemy mieć nowe tryby, nowe postacie, nowe skiny.
To były dwie postacie.
No na pewno, na to na pewno wiemy, że już będziemy mieć dwie nowe postacie.
Dwie.
Dwie. Ale zaczniemy od skinów. Mamy pirata Poco, który ma miotełkę.
Poka! Poka, poka, co mam miotę?
Później mamy korsarza Colta. I moim zdaniem chyba trzecia, najfajniejsza, bo już widziałem ten film trzy razy, czyli będzie Colt, który jest kapi- Karl, kapitan Karl.
To Karl.
Świetnie wygląda.
Witam się.
Najfajniejszy, mi się najbardziej podoba ten skin.
Mi Colt.
Colt? A mi Karl.
No, ja, ja bardziej lubię Colta od Karla.
No i mamy dwie nowe postacie. Bea, Bea pszczoła, jakaś tam pszczółka.
B. B.
Znaczy snajper, snajper Bea. E, zasięgiem przypomina trochę Piper, strzela jakimiś takimi pszczołami, czy czymś takimi tymi.
Piper. I, i goni lata pszczoła. Ty zauważyłeś to?
Eee, no nie zauważyłem. No i ma taką umiejętność, że, że strzela kilkoma rodzajami naraz lecą te pociski. Nie jedna, tylko chyba z cztery albo pięć tych pocisków. Fajna postać.
Nie cztery.
Ale nie wiem, jakoś mi nie pas...
Pięć, pięć, pięć.
Nie pasuje mi ta postać.
O!
Mamy skin do niej oczywiście. Eee, Biedronkę. No i druga nowa postać to jest Max.
I Max.
Super szybki speed Max.
I jego ult to jest przyspieszenie.
O, tak, i mamy Speeda Maxa, strzela jakimiś pociskami.
I on jest szybszy od...
No chyba szybszy będzie od Leona.
No, ale, ale on jest teraz najszybszą postacią.
No i ulta ma takiego czegoś, że przyspiesza też e, swoich przyjaciół. E, no, co razem z nim grają, to przyspieszają, przyspiesza też ich także, nie?
Czyli bitowca, bitowiec będzie...
No i tu i mamy tego.
O, jak zasuwa bitowiec!
No, zasuwają.
Jak zasuwa!
Fajna rzecz. No zobaczymy.
Niby bitowiec tak wali.
I ciekawe czy...
Yy, a, ta, a teraz tak. Yy.
Ciekawe czy będzie to dostępne za pucharki, czy to trzeba będzie losować i tak dalej.
Nie. Jedn, jedną wiem, że trzeba ze skrzynki, a drugą to chyba z alei.
O, a tu mamy, zobaczcie, mamy tutaj Capture the Flag moim zdaniem, czyli zdobędź flagę przeciwnika, przyciągnij do swojej.
Ale prezent.
Tak, no to w zasadzie, że przyciągnij prezent i, i nie będzie w naszej, <clears throat> naszym W naszej bazie, czyli taki Capture the Flag. Zdobądź flagę przeciwnika. Bardzo fajna rzecz. Właśnie o tym marzyłem, żeby to było. Moim zdaniem będzie świetna to fajny tryb, który będzie no mega.
Który będzie dla ciebie uwielbiany.
No, tak mi się wydaje. Okej, jesteśmy z powrotem. Zagramy sobie, ale coś tutaj mam w sklepie.
Harry Potter. Ty go nie, nie lubisz, ja uwielbiam Harry Potter.
O, o. Gdzie mam Harry'ego Pottera? O co czym ty mówisz?
No tak, zaprasza cię Harry Potter. Ja widziałem jak, e, a mnie zaprasza kąpać.
Dobra, pay, dobra, poczekaj.
Ej, ma za darmo podwajanie żetonów.
No poczekaj, bo chcę otworzyć ten, moment, moment, ja chcę w sklep wejść tutaj.
A ja muszę...
Jezu, ej, patrz, za czterdzieści siedem złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy mam dwie skrzynki, dostaję dwieście gemów, tysiąc dwieście tego, czyli bym miał jeszcze trzy skrzynki, czyli łącznie bym miał pięć skrzynek i tu mam za sześćdziesiąt to, czyli bym miał sześć skrzynek megaboxów za czterdzieści siedem złotych.
Ja podwajanie żetonów. Ty nie, nie chcesz kupywać, to ty sobie nie kupujesz.
No nie, dobra, nie będę kupował. Ale mi to kusi.
Żartuję, kupuj.
Kupować? Kupić?
Tak, kupuj.
Dobra. Jezu, co się stało? Ej. Nie wiem, co mam. Przycięło się. Nic nie dostałem.
Nie dostałeś.
No trzy tysiące, ale jeszcze trzy skrzynki powinien dostać.
A no bo nie kupiłeś tamtego.
No kupiłem.
Pokaż. Pokaż, czy nie ma tego.
No zobacz. No nie mam.
No nie kupiłeś tego.
No tego nie, ale tam co dostałem? Trzy, dwie mega skrzynki? Będę dostać, a nie mam.
Lag. A może będzie Leon?
Nic nie mam. Nic nie mam.
Na pewno.
No.
Jeszcze jedno.
Nic nie mam.
Nic.
Ale nie dostałem tych skrzynek dwóch. Pokaż tam.
Chamstwo!
<clears throat> Pokaż tam, no, jak masz w sklepie?
No mam, ale nie mam tego. Nie miałam do kupienia, bo ty jesteś e, o większy level, a mocniejszy.
No, nie mam tych. Ale oszustwo, nie dostałem. Może nie wiem dostać. Czyli mi ściągnął czterdzieści siedem złotych, a dostałem nic.
E, znaczy czterdzieści osiem.
Jakiś lak, nie wiem. Dobra, trudno. Nie ma nowej postaci.
No i dobrze. <laughs> Zajmij się. Pomogę ci z mieściem. Dzięki, że mi pomogłeś. E, jestem Hanę. Ktoś kupił tego Barleya. O nie!
No, no właśnie, to jest twoje.
A to jest moja skarpeta. Uciekaj!
Nie mogę!
Może się zamienimy?
No, możemy się zamienić. Masz rację.
Dobra.
Ale ja kupiłem... Poczekaj, ja powinien dostać tam dwie skrzynki. Na telefonie mi się zaczęło tam otwierać i się przycięło coś. O Jezus.
No za ca...
Dobra.
To masz czarodziejski serwer.
No możemy się zamienić. Dobra, to zamienimy się. Okej, okay, zamieniliśmy się.
Aha, musiało to trwać przez pół godziny.
Tak, bo jest aktualizacja Noxa, problem z netem. Okej, dajesz. Ready.
Skąd mnie pisze?
Nie zmieniłem postaci.
Jest! A ja chciałem grać to postać.
No ja nie chciałem El Primo.
A ja chciałem.
Lecimy El Primo. Jak myślicie, piszcie w komentarzach, która postać nowa wam się najbardziej będzie podobała. Czy Max, czy B?
Max.
Czy snajperka?
Mi Max. Bo szybki jest. Ja lubię szybkie postacie.
Mhm. No to uciekaj.
Max jest taki... Panie, panie, panie święta, panie święta, panie święta, on na mnie czeka. Oni mają pięć, on jeden. To kogo bierzesz? Tego czy tamtego?
Poczekaj, stój, no.
Tego czy tamtego?
No.
Kolcika.
Do góry. Skrzynia jest.
To bierz szybko. Ja się El Primo zajmie.
No to zajmij się El Primo. We długo wolniemy. Albo nie. Du- uciekaj, może masz tą moc? Uciekaj na dół, na dół, na dół, na dół, na dół, na dół. Gdzie leziesz tam? Teraz do góry idź. Dobra, na dół idź. Dobra, idź.
Idę, idę. Patrz jaki... Dobrze, że wziąłem tą postać. Matko święta! Jakby, jakby szybciej to zrobił, to by...
No dobra, chodź, chodź, tu się schowaj.
To mnie...
No gdzie tam stanąłeś?
Ła!
No ała.
Mylą mi się przyciski.
No, na kompie się fajnie gra, nie?
<laughs> Bierzmy mi te. On zaraz nam pewnie rzuci.
No wiem, niedźwiedzia nawet puści, nie sobie puszczę.
Nie rzuca. Ja uciekam.
Chodź tutaj na dół.
A co?
Poczekaj.
No zobacz, oni siedzą, tu uciekajmy. Zajmij się nim. Wiesz co robić.
No to jak ja przyszłem, co wiem, co robi, a ty mnie zostawisz. Wiesz, co robić. Ja myślałem, że ty będziesz atakował.
Plus jeden.
Zero.
<laughs> Zero plus jeden. A wiecie...
Jest plus jeden, czy cieszysz? Zmieniam postać.
<laughs> Ja też.
Dawno nie grany.
Rozę.
Dawno nie grany.
Rozę. Rosa.
Ty masz Rosa?
No mam Rosę. A co? Trafiłem ją kiedyś, jak byłem u babci. Ja tu grałem sobie, otwieram skrzynkę, a tu Rosa leci! I bierze barelia. Eee, pajak zasuwa.
Mhm.
Ale nie strzela tak, gdzie by chciał. A zabijemy się prawie.
Dobra, poczekaj, poczekaj.
A, pozabijali.
Uciekaj, ja mam mało życia.
A ja mam dużo. <laughs> Tu pewnie ktoś jest. Kogo nie ma.
Poczekaj tu.
Kocik idzie. Kocik idzie po nas.
No to idzie.
To niech se idzie.
Aha. Jak mnie znowu zabić? Uciekaj! Do góry, no do góry uciekaj! Do góry, w prawo, w prawo.
Pa, jaki koks jestem?
No koks, koks, koks.
A ty, a ty ciągle giniesz.
No.
Jak to się zdarza? <laughs> Kto się śmieje zawsze? Ty! Dziwak! Weźmy tamtych.
No zostaw, zostaw, bo on rzuci bombę. Już rzuca.
Ehm.
No.
Siedzę w krzakach. Hmm? Kur... Kur! Pa, żyję, żyję, kurde, żyję, po!
Ale...
Plus trzy.
No, zero.
<laughs> A ja, a ja plus cztery dzisiaj zebrałem. Fox.
Nie, ostatni raz. Ostatni raz. Jak nie zdobędziemy tej gwiazdki.
E,
Dawno nie grany Karl. Który fajny będzie miał nowe, nowego skina tego pirata.
e, dawno nie. Bibi.
Kapitana.
Kapitan.
No kapitan Karl, tak?
<laughs> Kapitan Karl. Przepraszam.
Ale się się wkurzyłem. Kupiłem ten, nie, nie wyciągu, nie, nie wleciał mi dwie skrzynki.
Ty się nie znasz na Brawlu oczywiście. Czy kto nie zna, ten się nie gra. Bij to szybko, szybko! Eee, dzisiaj kapa dobra, dzisiaj kapa dobra, skrzynia leci i... Mamy skrzynkę, mamy skrzynkę, mamy skrzynkę.
To nie jest czas na na Brawl Stars, to czas na Zobę chyba. Zobę już cztery postacie.
Eee, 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 Piu, iu, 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 iu. Jest tam mnóstwo. Pa, jaki... Idę se byc, idę se byc, idę se byc, idę se byk.
No patrz jak spieprza.
Idzie se byk, idzie se byk, idzie se byk.
Nie!
No!
Jezus, jaki fart.
Bingo! cztery, trzy, dwa, jeden. Dobrze, dobrze, dobrze przemyślałem.
Dobra, chodź do góry.
Pajak, pajak.
Tak, pa, pa jak giniesz.
Mm. Rose na rose pewnie. No idź się powybijać. No idź, no idź, dawaj, idź. Mogę coś popchnie.
Dobra, cicho, cicho, bo się skupić nie mogę. No i teraz na ten... No on ma za mało życia, ta.
No. Zobacz, jak giniesz.
Dobra. Stój, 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 poczekaj. Poczekaj, naładujemy się.
Już lecimy.
Naładujmy się do końca. I teraz chodź, teraz lecimy.
Jedziemy. Lecimy, jak się jej skończy ult. Bierzemy to, zabijamy go i lecimy z następnym.
Bierz go.
I idziemy z następnym.
No to jest nasze. Dawaj go z dwóch stron, nie będziemy się. Pojawił się. No, wiedziałem.
Ej no!
Dobra, poczekaj tutaj.
Zginie sam. Nie, on nie zginie. On zginie.
No dobra, chodź tutaj na środek.
A co tam? No i widzi siebie.
Dobra, dziękujemy za dzisiejszy odcinek.
E tak.
Czekamy na aktualizację.
Tak, to...